Hej, jeszcze raz o tym, jaki sprzęt do plotowania jest naprawdę potrzebny, bo różne się słyszy opinie, że nie wiadomo, co trzeba brać, Threadrippera, najlepiej sto dwadzieścia osiem wątków za dwadzieścia tysięcy, pamięci operacyjnej, najlepiej dwieście pięćdziesiąt sześć giga. No, generalnie różne dziwne opinie. I ludzie myślą, że żeby w ogóle plotować w miarę wydajnie, to trzeba mieć, nie wiem, jakiś kosmiczny sprzęt. Eee, przede wszystkim plotujemy na Mad Maxie, czyli na jakby zewnętrznym oprogramowaniu do plot-, do robienia plotów. Nie ro-, nie robimy tego w Chia. Eee, jak się... Nie robimy tego tutaj. Tutaj to trwa godzin wiele. Jest to mało wydajne i tak dalej. Mad Maxa nie będę, nie będę tutaj opowiadał, jak, jak się ustawia, bo to jest inna kwestia. Ale mam takie porównanie mniej więcej, ile przy plotowaniu Mad Maxem można uzyskać na jakim sprzęcie. Zaczniemy od totalnego krapu, czyli, czyli tego, co ja mam teraz akurat, bo no, mi akurat nie jest potrzebne nic więcej aż tak, bo ja ten komputer mam praktycznie do internetu. Jest to totalny krap, to jest najtańszy Ryzen trójka, podkręcony troszeczkę bodajże, chyba nawet go nie, nie, nie pamiętam już, nie, nieważne. Ten Ryzen podkręcony czy nie, chyba go się da trochę podkręcić. Aha, bo ja tu pamięć zmieniałem, to chyba się coś pore-, poresetowało. Yy, pamięci dwa osiemset, teraz idą w dualu. Yy, mniej więcej takiej, aha, cztery rdzenie, co najważniejsze. Yy, czemu mi znikło? A, C P U I D. Okej, jeszcze raz. Cztery rdzenie i tu są tylko cztery wątki. Eee, cztery rdzenie, cztery wątki. Także to jest <clears throat> w ogóle totalny start. Ten, ten procesor kosztuje trzysta złotych. Koło tego teraz. Także to jest absolutne minimum, jak, jakie ktoś montuje.
yy, sensowne. I taki yy, procesor krapowy robi mi plota, jak widać, sto trzydzieści osiem minut. <clears throat> Mniej więcej sto trzydzieści, sto czterdzieści, różnie, no powiedzmy, że tak. Ja akurat, <laughs> ja w ogóle to jeszcze, w ogóle teraz akurat nie plotuję, bo, bo nagrywam, ale jak normalnie plotuję, włączam plotowanie, no to Netflixa oglądam, no w grę nie gram, tak, no bo gra już nie, nie Wieśka na przykład nie pogram, ale, ale można YouTube'a oglądać, można Netflixa oglądać, można internet przeglądać. Nieraz coś tam się trochę przywiesi, ale za, za sekundę dwie puszcza. I na cztery rdzenie mam obciążone wszystko i, i to się nie, nie, mm, no nie sypie się to wszystko, nie restartuje się komputer, da się to i plotować. Troszkę się wydłuża, wiadomo, no bo musi komputer przekazać część swojej mocy na, na inne rzeczy, ale no jak mamy oglądać film, tak, no i no film jest jak film, no albo idzie, albo nie idzie, tak, no jak się tam przywiesi co dziesięć minut na pół sekundy i pójdzie dalej, no to też jakiejś tragedii wielkiej nie ma. To nie jest tak, że mi się sypie cały czas coś co sekundę i przerywa, tylko normalnie idzie, tylko że tam nie, nieraz jakieś większe obliczenia ma, no to, to go zamuli i na chwilę tam przy, mm, przepuści parę klatek, ale za chwilę wraca. No i da się to przeżyć. Także sto trzydzieści osiem, no to czyli mamy dwie godziny powiedzmy, dwie godziny z groszem, yy, dwie godziny z groszem na plot. To mamy no dziesięć plotów dziennie, tak? dziesięć, no dziesięć plotów dziennie można przyjąć na najtańszym krapie, <clears throat> jaki jest w ogóle na rynku, <clears throat> można zrobić. To jest yy, cztery wątki, cztery rdzenie. Teraz taki procesor powiedzmy Ryzen trzy sześćset, czyli sześć wąt-, sześć rdzeni, dwanaście wątków. To już mamy kwestię nie stu trzydziestu ośmiu minut, tylko pięćdziesięciu minut. pięćdziesiąt, od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu, pięćdziesiąt dwie, trzy minuty powiedzmy. Poniżej godziny mamy na plot. Czyli takim procesorem za osiemset złotych, yy, sześciordzeniowym Ryzenem trzy sześćset, sześciordzeniowym dwunastowątkowym robimy dwadzieścia cztery ploty spokojnie w ciągu doby. Czyli już całkiem chyba nieźle, tak? No dwa, dwa, dwa i pół tera praktycznie mamy zapełnione <clears throat> na dzień. Ale jak chcesz, chcemy na przykład już, mamy dużą ilość tych, tych dysków, idącą w setki terabajtów, albo w tysiące nawet, no to już trzeba niestety sięgnąć po... Znaczy niestety, no, no można, no nie trzeba, no jak komuś się, komuś się spieszy, to wiadomo, to, to chce szybko te ploty porobić, a nie siedzieć z nimi miesiącami, tak? Czyli wtedy możemy sobie <clears throat> coś takiego walnąć.
Yy, Ryzen dziewięć pięć dziewięć pięćdziesiąt. <clears throat> Yy, szesnaście wątków, szesnaście rdzeni, trzydzieści dwa wątki. Ja tutaj ustawiłem trzy ploty. Yy, oczywiście w Mad Maxie. Trzy instancje jakby Mad Maxa. I każda ma przydzielone po około dziesięć jedenaście wątków. Także sobie śmiga jakby trzy instancje Mad Maxa naraz. To są w ogóle trzy dyski jeszcze, trzy dyski N V E do plotowania na płycie. Także tu jest idealnie, bo można sobie przydzielić, yy, jakby osobne dyski do plotowania trzy. Yy, odpowiednią ilość wątków, bo jest ich sporo. I, i kopiować to wszystko później, gotowe ploty na... Też jest tutaj dysków nawalone z dwadzieścia, na każdy, na inny dysk, także te dyski się też tak, no bo jakby chciał jedno z drugim na jeden dysk kopiować, to by się zamulił ten dysk zwykły, tak, H D D, no bo tu, tu się ploty robią trzy ploty naraz, jeden plot zajmuje, ale no nie być, yy, cztery, crafting plot, gdzie tu mamy podsumowanie? Total plot creation time osiemdziesiąt trzy minuty. osiemdziesiąt trzy minuty. osiemdziesiąt trzy minuty. I trzeci mamy Total plot creation siedemdziesiąt pięć minuty. osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt pięć. To wszystko idzie naraz na jednym procesorze. Czyli mamy osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt pięć. No to mamy średnio osiemdziesiąt trzy razy plus osiemdziesiąt trzy plus siedemdziesiąt pięć dzielone na trzy, osiemdziesiąt minut. Co osiemdziesiąt minut mamy średnio trzy ploty, czyli mamy dwadzieścia sześć minut na plot. dwadzieścia sześć minut na plot, czyli wychodzi, no, gdzie ten mój kalkulator?
Kalkulator mi się nie chce pokazać. Aha, chyba wiem dlaczego. Okej. Eee, dwadzieścia sześć minut, to mamy sześćdziesiąt dzielone przez dwadzieścia sześć, dwa trzydzieści plota razy dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt pięć, ponad pięćdziesiąt pięć plotów. Ponad pięćdziesiąt pięć plotów dziennie. No ale to jest procesor za są pamięci nawet chyba jeszcze nie do końca podkręcony, bo no trzy sześćset, no to w sumie jeden jest lekko podkręcony na cztery czterysta. Także pięćdziesiąt pięć plotów mamy na takim mocnym sprzęcie za cztery koła. I tu wcale nie trzeba pamięci dużo, bo tu, znaczy tu akurat trzeba, no bo tu jest jakby trzy ploty naraz idą, to na każdego plota trzeba, czyli tu jeden tera nawet jakby się uparł, to by starczyło. Ale tu są trzy dyski osobne, yy, do plotowania, także, także tu nie ma problemu jakby z pamięcią, znaczy z plot, ploterami. Pamięci tu jest też chyba z trzydzieści dwa giga, także spokojnie starczy. Czyli za trzysta złotych mamy co sto trzydzieści osiem minut plot, za osiemset, dziewięćset na Ryzenie pięć trzy tysiące sześćset, sześciordzeniowy dwunastowątkowy mamy co pięćdziesiąt minut, a na takim potworku jak <clears throat> Ryzen pięć dziewięć pięćset pięćdziesiąt X, czyli szesnaście rdzeni, trzydzieści dwa wątki, co dwadzieścia sześć minut. No i teraz trzeba sobie przeliczyć, ile, ile macie potrzeby, ile macie dysków, no bo jeśli macie, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia tera na początku, tak, dwa, trzy dyski, to bez sensu się pchać w jakieś mocne procesory, za, jeśli wam nie, nie, nie będą później do czegoś potrzebne, nie macie takiej potrzeby, to średni procesor w zupełności wystarczy, jakiś sześćrdzeniowy, dwunastowątkowy. Co godzinę robicie plota spokojnie i to wam wystarczy, czyli robicie taki dysk dziesięcioterabajtowy, to robicie w cztery dni spokojnie. dwadzieścia cztery ploty, no tak, sto plotów, no dziesięć tera na takim procesorze poniżej tysiąca złotych robicie w dziesięć, cztery dni dziesięć tera, terabajtowy dysk.
Jak macie tych dysków, nie wiem, dwadzieścia, trzydzieści, no to może faktycznie warto by pomyśleć nad czymś lepszym. Ale tak generalnie wygląda proporcja, także nie ma co od razu kupować, nie wiem, threadripperów, jakichś cudów, yy, po terabajtów, ramów i tak dalej. Jeśli, szczególnie jeśli ktoś jeszcze nie ma dysków, na bieżąco można plotować na słabszym sprzęcie i tak samo idzie. Tyle. Na razka.